Halo? Ja, chopie, jo to wszystko skończã. Ino zrobia, co żech zaczōn.
Chopie, niy godo sie ino, ino tylko.
Chopie, jo mōm dzisiej fraj w robocie.
Hmm. A jo mōm dzisiej kluski ślōnskie na ôbiŏd.
Ty. Wiela je na cyferblacie?
Jo tego niy wia.
Chopie, niy godo sie ni, ino nie. Ja?
Hmm. A może ma rację? O, żeż ty pieronie! Mm. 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 Jak się cieszę, że pana widzę. Minęły dwa lata. Szmat czasu, naprawdę szmat. Chciałbym panu podziękować. Żyjemy w takim, a nie innym rejonie, naleciałości śląskie nie są przez wszystkich mile widziane. Popracowałem nad sobą, naprawiłem swoją wymowę. Można by rzec, że w pewnym sensie dzięki panu naprawiłem samego siebie.
Jo go niy rozumia.
No i wtedy biorę, wkładam ręce w spodnie, słucham i nigdy, nigdy nie mogę i nic nie czuję.
Jo go niy rozumia. Jo go niy rozumia!
Naprawiłem samego siebie.
Jo go niy rozumia! Jo go niy rozumia! Jo go niy rozumia! Jo go niy rozumia. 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 Jo go niy rozumia.
I po co żeś, hadziaju, do Sosnowca przyjeżdżoł?
Jo go niy rozumia.